Welcome to my new video game.
Kontynuuj. Dobra robota. Możesz jechać szybciej i użyć dzwonka. Możesz wsiąść na rower i zsiąść z niego, kiedy tylko chcesz. Wypatruj zabawek.
Oto moje przedszkole. To tutaj spotykam się z przyjaciółmi. Chodźmy! <laughs>
Witaj, Peppo. A, widzę, że jest z tobą ktoś nowy.
Tak, pani Gazelo. To mój nowy sąsiad.
Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo. Witaj, nowy sąsiedzie.
Witaj, nowy sąsiedzie.
Usiądźcie. Zaraz zaczynamy. Wiecie, jaki dziś jest dzień?
Dzień Międzynarodowy!
Dzień Międzynarodowy.
Tak, dziś dowiemy się wszystkiego o różnych krajach z całego świata.
O wszystkich?
No, o niektórych.
O których?
Cóż, mamy na przykład Amerykę. Są tam wysokie budynki i kręci się tam dużo filmów.
O!
Jest też Francja. Jej mieszkańcy uwielbiają croissanty.
Croissanty są najlepsze.
W Niemczech bywa bardzo zimno, ale pije się tam gorącą czekoladę, aby się rozgrzać.
Uwielbiam gorącą czekoladę.
Ja też.
Włochy są piękne i bardzo ciepłe. Nie zapomnijmy też o Barcelonie i jej słonecznych plażach.
Nigdy nie byłem na plaży.
Ja byłam! Jest super!
O!
Wiecie, gdzie jeszcze są piękne plaże? W Australii.
Tamtejsi mieszkańcy uwielbiają surfować.
Chciałabym odwiedzić te wszystkie miejsca. Ja chcę odwiedzić Nowy Jork, Hollywood, Londyn, Paryż, Barcelonę, Włochy, Niemcy i Australię.
Cóż, masz szczęście. Możecie udać się w te wszystkie miejsca na statku, który właśnie przypłynął do miasta. Wasi rodzice na pewno was tam zabiorą. Wystarczy poprosić.
Hurra! To najlepszy dzień międzynarodowy w historii! Hurra! Chodźmy! <laughs> Jasne! Wracajmy do domu!
O, jesteście. Jak było w przedszkolu?
Chcemy popłynąć statkiem!
Statkiem?
Tak! Zabierze nas do Ameryki, do Włoch i do Niemiec!
No nie wiem, Peppo. Nie mamy biletów, a nasi nowi znajomi dopiero co się wprowadzili.
O co chodzi z tym statkiem?
Ahoj!
Kto to może być?
Czy to dom nowych sąsiadów?
Tak. A ty kim jesteś?
Jestem kapitan Wydra. Przybyłam na statku.
Dzień dobry.
Witaj, kapitan Wydro.
Witaj, kapitan Wydro!
Całkiem duża z was rodzina. Przyszłam, aby zaprosić was na pokład statku.
Zaprosić nas?
Tak jest. Jako najnowsi mieszkańcy jesteście zaproszeni na wszystkie wycieczki.
Hurra!
Ale nadal się rozpakowujemy i przyzwyczajamy do nowego domu.
Poza tym my nie jesteśmy nowi.
Ja chętnie udam się na wycieczkę.
Tato świnko!
Oferta obejmuje wszystkich mieszkańców domu. Jeśli chcecie udać się na wycieczkę, wsiądźcie do samochodu i przyjedźcie do portu. Zabiorę was wszędzie, gdzie tylko chcecie. Spotkamy się na pokładzie. Do zobaczenia!
Do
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 zobaczenia,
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 zobaczenia, kapitan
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 kapitan Wydro.
Wydro.
Wydro!
Hm, co o tym myślisz?
Myślę, że powinniśmy udać się na wycieczkę.
Jest nam bardzo miło, ale teraz naprawdę nie możemy. A może ty chcesz udać się na wycieczkę?
Tak!
<laughs> Dobrze. Możesz wejść na statek z Peppą i jej rodziną.
Hurra!
Kapitan Wydra zaprosiła was wszystkich na statek. Mama świnka i tata świnka zawiozą was tam samochodem. Czekają was niesamowite przygody.
Dom Peppy!
Witaj! Zawsze miło cię widzieć.
Popłyniemy statkiem?
Tak, Peppo. Czeka nas przygoda.
Kocham przygody! Ale czy nie będzie strasznie?
Ależ skąd? Będziemy się świetnie bawić.
Hurra! Ale dokąd płyniemy?
Może do Paryża? To piękne miasto.
O, ale ja chciałam pójść na plażę w Australii.
A ja chcę do Ameryki!
Hmm, mam pomysł. Może nasz nowy sąsiad zdecyduje.
Świetny pomysł, mamo świnko. Na razie pojedźmy do portu. Powiesz kapitan Wydrze, gdzie chcesz popłynąć.
Port!
Statek! Statek! Widzę statek!
Ahoj!
To kapitan Wydra.
Widzę, że jednak zdecydowaliście się wyruszyć w podróż i jest z wami ktoś jeszcze.
Udajemy się w podróż dookoła świata.
Macie szczęście. Mój statek zabierze was wszędzie tam, gdzie zechcecie.
Czy zabierze nas w kosmos?
Hmm, nie. Wszędzie poza kosmosem. Cóż, w zasadzie w każde miejsce pokazane na tej tablicy.
O, ale super!
Możecie odwiedzić wiele różnych miejsc.
O, nie mogę się zdecydować. Wszystkie wyglądają świetnie.
A gdzie ty chcesz udać się najpierw?
Wybierz miejsce na tablicy, które chcesz odwiedzić.
Tutaj są wszystkie miejsca, które możesz odwiedzić. Polecam najpierw udać się do Nowego Jorku. To jest Nowy Jork. Są tu budynki tak wysokie, że sięgają chmur. W Niemczech odbywają się targi świąteczne. W Barcelonie. Może Australia jest bardzo daleko i jest tam Londyn to nasza stolica. Włochy! Tam możesz upiec swoją własną... Czy na pewno chcesz się tam udać? A może chcesz wybrać jakieś inne miejsce? Czy na pewno chcesz się tam udać? Świetny wybór!
Wygląda bardzo ładnie.
Dobrze. Wszyscy na pokład.
Wszyscy na pokład! Wszyscy na pokład!
Jesteśmy gotowi?
Gotowi?
W takim razie uruchamiam silniki i ruszamy!
Nowy Jork!
Witajcie w Nowym Jorku.
O, czy to pani królik?
Pewnie, w każdym mieście musi być pani Królik.
Naprawdę? Ho, ho!
Mogę oprowadzić was po mieście, jeśli chcecie.
Brzmi świetnie. Dziękujemy.
Wskakujcie, gdy będziecie gotowi.
Pani Królik będzie przewodniczką, ale najpierw weź swoją walizkę i zabierz ją do samochodu.
Czy wszyscy są gotowi?
Tak, pani królik.
W takim razie ruszamy. Następny przystanek. Drapacz chmur w Nowym Jorku. Nowy Jork. Miasto, które nigdy nie zasypia.
Czy pani też nigdy nie zasypia?
Cóż, zasypia, ale tylko nocą.
Kiedy dotrzemy na miejsce, ulica jest bardzo zatłoczona.
Nie martwcie się, jakoś się przedostaniemy.
Ale jak?
Możemy pojechać innym pasem, na którym jest miejsce. Dotrzemy na miejsce raz, dwa, zobaczycie. Czy możesz zerknąć i wskazać mi drogę?
Pani Królik potrzebuje twojej pomocy, aby przedostać się przez korek. Możesz sterować samochodem, aby zmienić pas.
Dotarliśmy szybciej niż przewidywałem.
To słynny drapacz chmur w Nowym Jorku.
O!
Uuu.
Nigdy nie widziałam tak wysokiego budynku. Czy możemy wejść na górę?
Jasne, wejdźmy do środka i wsiądźmy do windy. Pojedźmy na najwyższe piętro.
Pani Królik, czy robi pani wszystko sama?
Tylko to, co najważniejsze. A teraz udajmy się na samą górę budynku. Czy pomożecie mi jeszcze raz?
Jasne.
Użyj przycisku z boku windy, aby udać się na górę. Możesz go przytrzymać lub wielokrotnie wciskać tak szybko, jak tylko umiesz.
Udało nam się dotrzeć na szczyt budynku. Widać stąd całe miasto.
O! Jesteśmy tak wysoko!
O, boję się spojrzeć.
Ale jest tyle do zobaczenia, tato!
Dzięki temu teleskopowi można zobaczyć jeszcze więcej.
Widoki ze szczytu drapacza chmur w Nowym Jorku są fantastyczne. Podejdź do teleskopu i użyj go, aby przez niego spojrzeć. Przez teleskop wszystko wydaje się większe. Spróbuj nim poruszyć i zobacz, co uda ci się znaleźć.
Patrz! Znaleźliśmy las w środku miasta!
To Central Park. Jest tam też bardzo stary zamek. Widzisz?
Wow! Ale długi most!
To most brukliński. Kiedyś był najdłuższy na świecie.
Patrzcie! Wielka zielona pani z lodami w ręce!
To Statua Wolności. To najsłynniejszy zabytek w mieście.
Kocham Nowy Jork! Dokąd udamy się teraz?
Niestety, nie mamy więcej czasu, Peppo. Kapitan Wydra czeka na nas na statku.
Szkoda! Czy możemy niedługo tu wrócić, proszę?
Oczywiście, Peppo, ale mamy jeszcze dużo innych krajów do odwiedzenia.
To była wspaniała wycieczka. Dziękujemy, pani królik.
Kiedy wrócicie, chętnie znowu was oprowadzę. W tym mieście jest wiele interesujących miejsc.
Dinozaur! O.
Nie ma tu chyba żadnych dinozaurów.
Dobra robota! Udało ci się pomóc wszystkim podczas wycieczki po Nowym Jorku. To była wspaniała przygoda.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.